I poszło! Witam Was serdecznie na wieczornej herbatce u SzajBajka. To jest ten moment. Jest już po zawodach, jest już po wstępnej regeneracji żywieniowej organizmu i trochę leżeniu na sofce. Mistrzostwa Francji na szosie można było obejrzeć w międzyczasie. A teraz czas na maszynkę. Nie zostawiamy jej mokrej, brudnej, z suchym łańcuchem, z mokrym łańcuchem yy, albo z błotem gdzieś tam na goleniach. Ja się tym zajmuję właśnie wieczorem. Leci zazwyczaj muzyczka i tutaj godzinka albo półtora spędzam. Dzisiaj spędzam z wami bez muzyki. Chcę wam tak na gorąco powiedzieć o dzisiejszych zawodach. Nie mam mikrofonu żadnego tutaj dodatkowego, więc troszeczkę będziecie słyszeli echo, za co was przepraszam. I przepraszam was, że trochę będę patrzył na was, a trochę będę patrzył na to, co robię. Zawody kaczmarkowe, Kargowa i ten dzień, <laughs> muszę wam powiedzieć, że był bardzo słodko-gorzki. Słodki ze względu na to, że zawody były fajne i noga jest coraz lepsza. Oczywiście jestem cały czas cienki w uszach, jeśli się porównać do, do czołówki, ale do tej czołówki jest już coraz bliżej i dzisiaj przez dobre parę kilometrów udało mi się, dzisiaj pierwszy raz z pierwszego sektora leciałem, więc udało mi się przez dobre parę kilometrów cały czas utrzymywać kontakt z czołem naszego małego peletonu. No nie małego, było nas kilkadziesiąt osób trzymających się tam z przodu na pierwszych, ja wiem, siedmiu do dziesięciu kilometrów, więc było to coś świetnego. To było słodkie, a gorzkie było to, że na samym końcu SzajBajk, który robi objazdy trasy dla was i mówi, co zrobić, żeby ją dobrze przejechać, zgubiłem drogę i wyglądało na to, zobaczycie wszystko na filmie, wyglądało na to, że, że mijaliśmy właśnie wolontariuszy, którzy szli, żeby zamknąć dojazd do, do mety od tej strony, który był w zeszłym roku i puścić nas trasą młodzików dookoła. Wielu się domyśliło, że trzeba tam skręcić. Podobno był też znak, mało widoczny, ale był w każdym razie droga prosto. Ja z jeszcze dwoma chłopakami, zresztą namówiłem ich, że tam trzeba jechać, skoro nie było strzałki. Pojechaliśmy źle, więc jestem D N F, czyli did not finish, czyli nie ukończył. Nie, <laughs> nie wiem, jak to się stało, że w międzyczasie, to macie na Instagramie moim, dostałem es em es a, że jestem piąty w kategorii i wyczytali mnie na, do, do, do nagród, ale nie wyszedłem, bo wiedziałem, że ten wynik jest oszukany albo w, na moją korzyść, albo na moją niekorzyść. W każdym razie teraz już wiem, że na pozycji szóstej y, przyjechał zawodnik, który jechał z nami i on skręcił dobrze, a my skręciliśmy źle. Jakby było, y, nie ma co spekulować w każdym razie. Słodko, gorzko, gorzkie zakończenie, ale w sumie kiedy się tak zastanowić, jak te zawody wyszły, to wyszły super. Poza tym pozdrawiam serdecznie Przemka z Lubina i innych chłopaków, dziewczyny, z którymi się spotykamy już od początku mojego kanału i startów na zawodach i też robicie cały czas postępy.
Co jest bardzo mile dla, miłe dla mnie, mi, <laughs> mile widziane, co, coś wspaniałego. Więc serdeczne pozdrowienia, Lubin. I pozdrawiam tych, z którymi miałem się ciąć na metę. Miał być fajny finish, ale powiem wam też, że e, myślę, że będzie to ciekawy materiał filmowy, chociażby do momentu, kiedy e, zgubiliśmy trasę, bo, e, bo działo się. Była taktyka i działo się i w końcu nie jechałem gdzieś tam sobie sam w środku, tylko, tylko, tylko działy się różne rzeczy i to mi się strasznie podoba. Więc to wam chciałem koniecznie powiedzieć. Za tydzień, w sobotę, ścigamy się w Częstochowie. Ciekawa trasa. Objazd będzie już, myślę, we, we wtorek. E, także będziecie mogli zobaczyć i możemy się pościgać. A w niedzielę bodajże Słubice. Jakieś ciekawe zawody w Słubicach, więc tam się chyba też pojawię. A poza tym w końcu chcę wystartować w poważnych zawodach X C S, więc piętnastego lipca amatorzy ścigają się na Mistrzostwach Polski Cross Country. W niedzielę ściga się Elite grupa, czyli profesjonalni zawodnicy, a w sobotę ścigają się amatorzy, więc bardzo teraz o tym myślę i w tym kierunku e, szykuję się i bardzo, bardzo mi na tym zależy, żeby, żeby w X C coś powalczyć. W każdym razie po zawodach zawsze jest to uczucie, zresztą sami wiecie ci, którzy jeździcie, nawet nie na zawody, ale na jakieś takie mocniejsze wypady, że jest, są te hormony szczęścia wytworzone, jest taka lekka lewitacja nad ziemią i to jest bardzo przyjemne, bardzo przyjemne. A do tego fajna muza, czyścimy sobie rower, który się zresztą świetnie sprawował na zawodach. Opowiem wam o tym też sporo. E, I było świetnie, było naprawdę świetnie. No, mimo tego zakończenia i, i tego, że nigdy nie chcemy na liście ukończonych, na liście wyników zawodników i widnieć na samym dole z tymi trzema literkami D N F. No ale cóż, tak się zdarza. SzajBajk objeżdża trasę, potem sam nie wie jak jechać. No po prostu, no żenada. Żenada. Pozdrawiam was serdecznie. Biorę się teraz za łańcuch i zaraz jakiś brunoksik jeszcze trafi na dampera i, i Amora. I mam przeciętą oponę. Aha, jeszcze wam tylko mogę powiedzieć, ale to będzie w aktualizacji mojego, mojego sprzętu, że na Iconach jednak pływam. I pisałem artykuł na szajbajk kropka p l, w którym się dziwiłem, że testerzy opon widzą takie różnice między oponami, bo ja za bardzo nie widzę. Mam jakieś ulubione, ale nie widzę. Icony są pierwszymi oponami, przy których mo- mogę powiedzieć, tu widzę dużą różnicę. Na Iconach nie jeździ mi się dobrze, na Crossmarkach jeździ mi się super, na, na Racingach, na Ralfach świetnie. Icony z moją Meridą się raczej pożegnają. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczoru i widzimy się jutro. Cześć!